Witajcie! Z tej strony pan Robert. A dziś omówimy sobie polską sytuację polityczną po wyborach USA. Zapraszam. Od ogłoszenia wyników minie za chwilę tydzień. W tym czasie pojawiło się mnóstwo komentarzy
Będzie rządził prostak i cham.
Ze skrajności w skrajność popada.
Miejmy nadzieję, że jest nadzieja.
Jestem przerażona.
oraz wyciekło na jaw dużo wypowiedzi polityków sprzed lat.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie.
O tym, że Trump wygrał wybory, dowiedzieliśmy się rano w środę. Miało miejsce wtedy posiedzenie Sejmu, a tam
Też pogratuluję. Jarosław! Jarosław!
Przyznam, że jest to lekko żenujące. Następnie politycy PiS domagali się dymisji lewicowego rządu Donalda Tuska, ponieważ w kraju położonym 7000 km dalej wygrał kandydat prawicy.
Mnie niepokoi to, że obecna władza, Donald Tusk i jego ekipa postawili na Kamalę Harris. A więc po wygranej Donalda Trumpa Donald Tusk powinien podać się do dymisji.
Zaiste, ma to sens. W czwartek natomiast na konferencji prasowej Donald Tusk został zapytany o jego słowa sprzed roku.
Na jednym ze spotkań przedwyborczych w lutym mówił pan o tym, albo sugerował pan związki Donalda Trumpa z Moskwą. Jak w świetle takich wypowiedzi, również tego, jak wypowiadał się na temat Donalda Trumpa minister Sikorski czy Bogdan Klich, wyobraża pan sobie dalej budowanie dobrych relacji polsko-amerykańskich?
Na co odpowiedział.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji.
Wylała się fala krytyki, a pisowcy zaczęli jeszcze bardziej domagać się dymisji Tuska. Mało kto wie, że nie tylko Tusk niepochlebnie wypowiadał się o Trumpie. Morawiecki w 2016 roku stwierdził:
Co byłoby dla nas lepsze, Trump czy Clinton?
Nie chcę brzydko mówić, między dżumą a cholerą wybór, prawda, ale no, bywali już dużo lepsi kandydaci.
Żona obecnego ministra spraw zagranicznych napisała, że Trump mówi jak Hitler, Stalin i Mussolini. Natomiast sam J.D. Vance, obecnie wiceprezydent z ramienia Trumpa także 8 lat temu, porównał Trumpa do Hitlera.
Now, J.D. Vance was very critical of Trump. That's not a secret. But it turns out that he even compared Donald Trump to Hitler.
Pokazuje to tylko, że wypowiedzi polityków sprzed paru lat nie będą miały większego znaczenia w obecnych stosunkach polsko-amerykańskich. No ale każda okazja do tego, aby poobrzucać błotem swych przeciwników politycznych, jest dobra.
Kto ma Polskę w sercu, ten się dzisiaj nie cieszy. Hańba!
I to byłoby na tyle.